Można? Można. Ożywić trupa. Małe postępy już, 30-30. Założona pompa hydrauliczna dzisiaj. Troszeczkę mi zeszło z tym, bo musiałem dorabiać. Kupiłem od widza mojego, który mnie ogląda. Używaną, ale nową. Musiałem dorabiać krótce, bo nie było nypli. Musiałem dać dorabiać, no. Szukać musiałem. Dobrze, że tam mam z czego z tych sieczkarni. Jedno kolanko, drugi nypel, trzeci z tamtej strony takie kolanko, które musiałem z dwóch robić jedno, spawać, bo no nie było tu, jeden króciec był. Musiałem to jako wyrzeźbić tutaj. Jeden króciec był taki, grubszy gwint, drugi cieńszy. Dzisiaj mi przyszły wtryski. Przyszły mi dzisiaj wtryski. Tamte próbowałem stare wyciągać. I decyzja jest taka, że chyba drugą głowicę zakładam, ale jeszcze tam chwilę powalczę z tymi wtryskami. Trochę je podgrzałem, rurki mi się udało chyba 3 odkręcić, 3 jeszcze nie. Także muszę jeszcze powalczyć trochę, może zobaczę, spróbuję wyciągnąć. Jak nie da rady wyciągnąć, no to trzeba głowicę zrzucać. Ale to jest wszystko tak zardzewiałe, że szok. Witam. Robię podchody do tej głowicy, do tych wtrysków, ale powiem wam, że jest tragedia. Zobaczcie, co tutaj tu się mi urwało. To są wtryski, tak skorodowały, że taka rureczka powinna być gruba dosyć. A tutaj skorodowało to, że próbowałem ruszać, rurki mi się uginają. Nie mogę odkręcić rurek, szkoda mi rurek paliwowych uszkodzić. I tak cud nad Wisłą. Udało mi się wyjąć wszystkie wtryskiwacze. Założyłem już nowe. Trzy rureczki się odzyskały. Czy dobre są? Zakręciłem już. Raz, dwa i tu trzecia. Tu muszę to wyjąć. Nie wiem, czy to nie widać. O, widać taki, czy to widać to, co zostało. Co zostało z wtrysku tylko, pogniły.
Tutaj są akurat, te są nie takie złe jeszcze. Jeszcze są nie takie złe, zobaczcie, to są nie półpróchniały całkiem. Tak skorodował wtrysk. Musiałem uciąć, żeby odzyskać rureczki. I teraz będę tu próbował to odkręcać. Próbujemy dzisiaj odpalać. Wczoraj zmieniłem wtryski. Udało mi się wyjąć stare wtryskiwacze. Zmieniłem wszystkie wtryski. Puls jest. Pompa hydrauliczna druga założona. Respirator podłączony. I zobaczymy, czy zagada. No, na jednym gazem. O, nawet obrotościomierz chodzi. No, ładnie. Kurczę, no ale się wkręca. Dobra, gaszę go, żeby się... Zgasimy go, żeby się nie zagrzał, bo jest suchy teraz. No ale widzicie, żyje, żyje i ożył. I to jest najlepsze. Muszę jeszcze mu zrobić rozrusznik, bo elektromagnes stoi. Walniemy sobie jeszcze go na koniec, zobaczymy, jak zagada, czy zapali.
Dobra, nie będziemy go męczyć, bo jest suchy, ale podoba mi się. Podoba mi się jego dźwięk. Rurkę, turbinkę ze zmienną geometrią z Mercedesa 3-litrowego. Także może być pół-pół. Nie, no na razie go nie chcę pochodzić z taką rurką, założymy. Fajnie, fajnie, podoba mi się. O to chodzi właśnie w tym. O to chodzi. Można? Można. Ożywić trupa. Zobaczcie, jak cichutko pracuje, piękny silniczek. Pompa wody odłączona, hydraulika jeszcze, tak jak mówiłem, jeszcze nie załapała. Faktycznie ktoś tam pisał, że jest problem z pompą wody, dostaniem pompy wody. I faktycznie jest problem, ale dzisiaj tam trochę szukałem już. Chyba będę reanimował tę pompę, czyli reparaturkę jakoś tam kupował. Ale pymka ładnie. Ale jak cichutko, proszę bardzo. Silnika nie słychać dosłownie. Tylko tyka. Podpiąłem mu taką tutaj chłodniczkę, zmiennik, żeby zobaczcie, jaka jest woda, bo i płyn, bo przepróchniały tutaj mi rurki. A tutaj ta troszeczkę drga, ale są łożyska, na łożyskach jest zapieczone. Nie wiem, czemu mi ta hydraulika tutaj nie chce. O, wałek się kręci. Kręci się albo olej, zaraz tam wyłączymy go, może on jest włączony, co?
Kręcisz się? Nie, tak chyba jest włączony. Czyli jest on. No ważne, że jeździ. Ważne, że jeździ. Ktoś mówi, że nie można na sprzęgle, bez sprzęgła zapalać, ale nie wiem właśnie, czy nie można, skoro ja tu wyjechałem, a olej jest, stoi. Nie, on to się nie włącza, muszę spiąć sobie te. Co tu się dzieje? A, no to chiszczak się podnosi do góry. No, niech sobie popyrka trochę. Odmą nie daje, bo zobaczcie, tu jest odma. Nic nie leci z odmy. Fachowcy sprawdzają nasz korek, czy nie zrzuci korka, albo odmą nie wali. Kurde, zapomniałem podpiąć jeszcze ten zegar do ciśnienia oleju. Ale chyba się nie zatrze, co? Przez tą chwilę. Telefon mu już tam porobiłem też. Ale licznik nawet ocalał. Działa mu tu coś? No, tu kontrolki właśnie mu nie działają, bo jest chyba... No, zamarznięta jest też. Kluczyk jest zamarznięty. No dobra. Powiem wam trochę o tym silniku, który znajduje się tutaj w tym modelu 3030 i w 3130. To jest bliźniaczy silnik. To jest tak, może od początku. Pojemność 5,4 litra. Oznaczenie 6, żebym się nie pomylił zaraz, bo już nie pamiętam na pamięć. 6329. 329 to jest pojemność w kubikach w amerykańskiej miarze. A drugi taki bliźniaczy silnik John Deere'a jest 5,9 litra. 65,39, czy tam 29. I tak, te silniki różnią się pojemnością. Gabaryty mają te same, bloki są te same, wały, wszystko jest to samo. Tylko tuleje są zmniejszone, wiadomo, i tłoki, tak? I stąd ta mniejsza pojemność. John Deere robił właśnie takie kiedyś, dwie serie wypuszczał tych silników jednocześnie.
Ten o tej mniejszej pojemności był przystosowany do wyższych obrotów silnika od razu pracy. Miał 5,4 do 5, 2,5 tysiąca, przepraszam. Do 2,5 tysiąca obrotów mógł się normalnie pracować, wkręcać, a maksymalne jego obroty 2660. A ten... No i kompresor mi się wyłączył, dobra. A tutaj ten, który jest w 40-40, w 35, 30, 3000 serii, tylko ten 40 końcówka czy 50, 5,9 litra. Ten silnik jest do 2200 obrotów nominalnie ustawiony. I tym różni się tylko turbiną, pompą wtryskową od tamtego właśnie, który jest w garażu. Także to są te same silniki, no i pojemnością, tak, tłokami, tam tłoki, tuleje są tutaj rozwiercone, tak jakby ten silnik jest. Ale właśnie te mniejsze pojemności 5,4 litra, te się wkręcają nominalnie na 2,5 tysiąca. To jest ta różnica, a tamte na 2200. Te większe. Poczekam, aż mi się kompresor wyłączy. No widzieliście, że obudził się, chociaż tam wcześniej go kręciłem jeszcze dwa razy na flaku troszeczkę, czy na samostarcie trochę zaczął łapać. No i tak później zakręcił. Tyle, że się odpowietrzyły po prostu rurki od wtrysków, bo wtryski nowe zakładałem. Układ paliwowy, tam nowe paliwo mu zalałem, wszystko świeże. No i złapał. Widzę, że układ hydrauliczny się jeszcze nie odpowietrzył, olej nie podała pompa jeszcze. Muszę zobaczyć, być może to tak, to jest ta była pompa uszkodzona, co mówił ten sprzedający, bo nie chce mi się wierzyć, że ta z przodu, dla tej z przodu by nie sprzedali ciągnika. Bynajmniej ja bym też tego nie zrobił. Tylko bym ją wymienił, bo jest na wierzchu, tak? Także pacjent ożył, złapał oddech. Ładnie chodzi, pompa jeszcze wtryskowa jest oryginalna, jeszcze ma plomby. Ładnie się wkręca. Jeszcze nie widzę tych plomb, ale jeszcze ma plomby. Musi mi wierzyć na słowo. Coś tu mi tu leci, nie wiem, czy to paliwo, czy to wcześniej co go płukałem, nie wiem. Muszę zobaczyć, dobra. Także no zobaczę, jeszcze tam jest przy nim pracy sporo. Takich tam, żeby w ogóle coś tam zaczął jeździć, tak? Bo mówię, ten układ hydrauliczny nie chce załapać. Być może to pompa jest. Ten silnik ma 93 konie nominalnie. W 31-30 ma chyba 96 koni. Pewnie na dawce trochę podkręcony tylko. Tu mu założyłem wtryski z wersji turbo, czyli takie jakie są 21-40 czy 40-40 modelu. Czyli ten no, w tej specyfikacji do tego silnika najmocniejszej wersji, o tak powiem, te wtryski są. Czyli tam powinny być największe otworki, bo jest tych wtrysków, tych numerków, rodzajów dużo. Do wolnossących są inne, do turbo doładowanych są inne, do tego samego silnika oczywiście, tak?
Także tu ma założone większe przez to, chociaż nie kopci, widzę nic na czarno. Spala ładne, bo pompa nie daje, ale ładne spalanie widzę jest. Dobra, to na tyle, także widzicie, pacjent ożył. Dziękuję za oglądanie, za subskrybowanie, za komentarze fajne. Pozdrawiam wszystkich i życzę miłej pracy.